Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku o komiksie. W zasadzie pogadam sobie troszeczkę o komiksie. O Wolverine Weapon X, czyli tam Broń X. Będę teraz mówił o tym komiksie, ale nie o tym wydaniu, a mianowicie o tym. To jest komiks, który ostatnio wydało wydawnictwo Egmont. Ja ten komiks otrzymałem od nich w celach recenzenckich, za co bardzo dziękuję. Oczywiście wydawca nie ma nic wspólnego z tym, co właśnie powiem. Broń X to jest kolejne wydanie bardzo, bardzo dobrego komiksu. Mieliśmy jeszcze kiedyś wydawnictwo od wydawnictwa Hachette i też ekskluzywne powiększenie, powiększone wydanie od Egmontu. Teraz mamy takie bardziej standardowe. Jak sobie porównamy z tym semikiem, to mamy gigantyczną różnicę w wielkości, ale ten komiks ma już trzydzieści lat. Został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Zobaczmy tylko, czy tak samo się zaczynają od pierwszych kadrów i możemy sobie poru-, popatrzeć. Dobra, to chyba będzie trzeba położyć inaczej. Szczegóły to zapewne u Adama będziecie mieli na Komiksomanii, ale ja chciałem tylko pokazać, że to jest to samo. Tutaj są minimalnie żywsze kolory, ale minimalnie, to one nie są strasznie jaskrawe. No i co jest bardzo ważne, tu jest też papier offsetowy, gruby, fajny papier offsetowy, a nie kreda. No dobrze, ale co to jest za komiks? Hmm. Komiks Marvela, no mamy tutaj logo, twarda oprawa, to już widzieliście, lekki papier kredowy i klasyka. Klasyka przez duże K. Opowieść o tym, jak Logan dostał szkielet z adamantium i pazury. Ha, koniec opowieści, można, można iść do domu, można iść spać i kończymy recenzję, kończymy mówienie. Ale to nie, to było bardzo skrupulatne, czy tam skrótowe powiedzenie tego minimalistyczne, o czym jest ta fabuła, bo to można by wziąć tu. Mamy Logana bez szponów, tam mamy Logana z szponami na koniec. Nie, ta historia jest dużo, dużo, dużo głębsza. Jakbyśmy mieli powiedzieć najbardziej logicznie, czy może najbardziej tak sensownie przedstawić tą opowieść, to mamy sytuację taką, że grupa naukowców prowadzi badania, jak wszczepić ludziom adamantium, żeby oni przeżyli i zrobić generalnie super żołnierza. W tym celu porywałem raz na jakiś czas różnych ludzi. Teraz trafiło na Logana, no i obserwujemy w dużej mierze, jak on jest poddawany tym eksperymentom. Eksperymentom, a w zasadzie torturom. Bo to jest komiks dla dorosłych, poważny, brutalny, wręcz przemoc jest taka nadmierna. Ale o to też chodzi w tej opowieści, ponieważ nasz bohater Je-, nie jest traktowany jak człowiek. On jest traktowany jak przedmiot, zwierzę, nawet nie zwierzę, bo generalnie zwróćcie uwagę, że oni w ogóle nie zwracają się do niego jak do istoty ludzkiej. Oni sobie wymyślili pewien schemat, na, często jeszcze śledzimy nad jego głową, można powiedzieć, rozmowy. Nie jestem pewien, czy ile z tych rozmów słyszy Logan, ale to są tak wyprane z emocji rzeczy, że to jest wręcz niesamowite. Jak się ta historia skończy, to ja wam oczywiście nie powiem, bo to trzeba przeczytać samemu. To wypada znać. Jeżeli jesteś fanem Marvela, w szczególności X-Menów bądź Wolverina, to jest historia, którą powinieneś całkowicie znać, bo ona w wielu aspektach pokazuje nam, kim naprawdę jest Logan, co się z nim stało, dlaczego jest taki, jaki jest i tak dalej. Jest to też aspekt, historia to jest w pewnym sensie aspektem zachowań ludzkich, jak potrafią podchodzić właśnie do takich, jak usprawiedliwiać, nazwijmy to sobie, potworne czyny, bo tego to jest dużo i no i smutno się robi, smutno, przykro się robi w pewnym sensie, jak to się dzieje. Jest też o tyle ciekawa konstrukcja tej fabuły moim zdaniem, że w pewnym momencie można się zacząć zastanawiać, ile z tych wydarzeń wyglądało tak, jak wyglądało, było prawdziwych, a ile powiedzmy sobie mu Wolverinowi wmówili, bo to komiks zostawia nas w takich momentach niepewności, co jest moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawe, że nie jesteśmy jednoznacznie pewni, czy to wydarzyło się naprawdę, czy nie. Jeżeli chodzi o rysunki, to są moim zdaniem kapitalne. Świetnie oddają wydarzenia, są brudne, odpowiednio kolory nie są jaskrawe. Jesteśmy w ogóle, czujemy tą klaustrofobię. I w wielu momentach nas po prostu ta opowieść bardzo, bardzo mocno potrafi zaskoczyć. Ja ją znam już od lat, od lat dziewięćdziesiątych i uważam za jedną z najlepszych opowieści o przygodach Wolverina, jakie kiedykolwiek były. I gorąco polecam, to, by to znać. I naprawdę, jeśli jesteście fanami, to nie ma co się zastanawiać. To jest komiks, który warto, zdecydowanie warto mieć. No i pytanie na koniec takie, które możemy się zadać, zastanowić. Czy któreś z tych naukowców miało jeszcze jakieś cechy, odruchy ludzkie, czy już byli całkowicie skupieni na, nazwijmy to, na swojej pracy? Cóż, naprawdę dobry komiks, naprawdę dobry tytuł, genialnie narysowany, bardzo dobrze wydany. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.